Hity medycyny estetycznej.
Jak Pani chciałaby wyglądać? Co chciałaby Pani poprawić?
Znaczy chciałabym na pewno zlikwidować te dołki tutaj.
Mhm. Dołeczki. Kobiety w dzisiejszych czasach bardzo dbają o urodę i chcą ją zachować jak najdłużej. W związku z tym medycyna estetyczna również prze, przeżywa rozwój i stosujemy coraz to nowsze, coraz to ciekawsze preparaty, które możemy zastosować dla korekcji pewnego rodzaju niedoskonałości. Niż najczęściej do tej pory stosowany kwas hialuronowy. Ma również zdolność pobudzania kolagenu w skórze. W związku z tym nawet po upływie czasu jego działania, czyli to jest około półtora roku, skóra będzie wyglądała lepiej. Zmarszczki będą płytsze, natomiast objętość skóry będzie zachowana na dłużej.
Jestem bardzo zadowolona. Teraz poproszę o drugi.